Cześć wszystkim, tu Ewelina i dzisiaj witam się z Wami w book haulu. Troszkę tych książek jest, mamy jedną paczkę do otwarcia i książki tak luzem gdzieś tutaj, które są <laughs> na moich regałach. Ala oczywiście już próbuje się dostać do paczki. Za chwilę, za chwilę otworzymy. Tutaj jest Ala. Czy to jakiś chłopiec? Zdjęłam już karton, mam tylko folię bąbelkową i paczka jest z Tantis. Eee, nie wiem, czy kiedyś zamawiałam z tamtego miejsca, czy też nie, ale nie mam nożyczek, mam nóż, musicie mi to wybaczyć. Zaraz zobaczymy, co tutaj pozamawiała mama, co? Ogólnie to yy, robiąc to zamówienie, kierowałam się tym, że mieli kolejne części Zaklinacza, których mi brakuje na półce, a które bardzo chciałam przeczytać. I y, mieli też fantastykę, która mnie interesowała, a o której nic nie wiem praktycznie. Tylko to, że uchodzi za dobrą fantastykę. Mam tutaj... Ogólnie to nie powinnam zaczynać od tej paczki, ponieważ w innym zamówieniu, akurat z taniej książki, mam też książkę z tej serii, którą właśnie teraz Wam chcę pokazać. E, czyli Summoner Zaklinacz i tutaj mam część e, trzecią oraz część czwartą. To nie do końca jest część czwarta, bardziej prequel. Ala, co robisz? Zaraz ci mama da. I więc tak, mamy bitwę i mamy rebelię. Pierwszą część Zaklinacza pokochałam, stoi tutaj za mną, ta zielona. E, mieliśmy trudne początki, ale koniec końców bardzo mi się podobało i bardzo chciałam skompletować resztę serii. Więc e, tak, dwie kolejne części. No i fantastyka, o której mało wiem, a oprócz tego, że jest dobra. E, I tak, e, Pół Króla, okładka imponująca, bardzo mi się podoba. I myślałam nad tym, żeby zrobić taki maraton, może nie do końca maraton, ale serię vlogów czytelniczych z książkami koloru tęczy. I ta książka idealnie będzie się wpisywała w kolor biały, więc już się nie mogę doczekać. Nie wiem jak z dostępnością kolejnych tomów, ale kurczę, niestety jest biały papier. Nie wiedziałam, że to będzie biały papier. No ale okładka jest śliczna i mam nadzieję, że treść będzie równie świetna. Następną fantastyką równie sławną i docenianą, mam wrażenie, jest Mark Lawrence. Jest to Książę Cierni. Okładka równie imponująca i mam nadzieję, że książka również będzie bardzo ciekawa i nie będę mogła się wyrwać z jej szponów tak prędko. Również nie wiem jak z kolejnymi częściami, ale o to będę się martwić, jak już przeczytam i wyrobię sobie opinię na temat tej książki.
Więc mamy jak na razie samą fantastykę. Mam nadzieję, że to jest sama świetna fantastyka. Przejdźmy może teraz do zamówienia z Allegro, bo na Allegro zamówiłam dwie książki, które pojawiły się na vlogu. Link do vloga będziecie mieli w opisie na dole, jak i w karcie na górze prawdopodobnie. Pierwszą książką z Allegro są Królowie Dary, również high fantasy. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Ogólnie drugą część nie mogłam się powstrzymać i również zamówiłam. Jest w drodze do mnie, ale już się nie mogłam doczekać. I szczerze powiedziawszy, sama nie wiem, dlaczego sobie to robię, ale mam ogromną ochotę na high fantasy i no jak widzicie, stos rośnie. Kiedy ja to przeczytam, to nie wiem. Kolejną książką jest książka, o której w ogóle nie słyszałam, ale głupio mi było zamawiać tylko jedną książkę z Allegro, więc od tego samego sprzedawcy dobrałam sobie Grimma od Gesy Schwartz. Schwartz? Nie wiem. E, Grimm Pieczęć Ognia i tutaj już zaczęłam czytać, jestem na stronie dwieście pięćdziesiątej i podoba mi się. To jest takie mm, urban fantasy, coś w tym stylu. Nie chcę mówić zbyt dużo, bo jeszcze nie wiem wszystkiego. Jak przeczytam, na pewno dam znać. No i tak, dalej mam zamówienie z taniej książki, na które czekałam dosyć długo, ponad tydzień. I pierwszą książką ogólnie, dlaczego zrobiłam to zamówienie? <laughs> Powodem tego zamówienia był oczywiście Summoner, Zaklinacz, część druga, czyli Wyprawa. I no zobaczcie tylko na kolor tej okładki. Nie dość, że to jest twarda oprawa, to te kolory. A, jak się teraz dostałem do tych książek? No czy te kolory nie są świetne? To wygląda przecudownie. I jak najbardziej wpasuje się w ten mój pomysł. Bardzo chcę poznać dalsze losy naszego głównego bohatera i to by był Zaklinacz. Dalej mam dwie książki. Kierowana impulsem je zamówiłam, ponieważ bardzo chciałam sobie wyrobić zdanie na temat tych książek, bo chodzą różne słuchy. Ja jestem z tych osób, które jeżeli czegoś same nie przeczytają, to raczej nie wypowiadają się na temat danej książki. I tutaj mam, myślę, czytaną już przez większość V. Schwab, Mroczniejszy odcień magii. Również już jestem w trakcie czytania. Wracam po króciutkiej przerwie z małym gościem, który koniecznie potrzebuje atencji w tym momencie. Tak. A ty, ty, co to było? Masz. I wracając do Mroczniejszego odcienia magii, to w tym momencie mam mieszane uczucia do tej książki. Jestem na sto osiemdziesiątej ósmej stronie i no zobaczymy, jak spodoba mi się dalej. Na razie nie jest rewelacyjnie, nie jest też źle. Na pewno jest to coś innego niż do tej pory czytałam. No zobaczymy, jak już skończę, jaka będzie moja opinia. Kolejną książką, którą tu mam, jest Setna Królowa i, i szczerze powiedziawszy nie wiedziałam, że okładka jest Tak tłoczona, tak mieniąca się pod światło. Co do treści nie wiem praktycznie nic, oprócz tego, że jest o jakiejś silnej kobiecie. Wiem, że są kolejne części i że zbierają różne opinie. No zobaczymy, jak przeczytam. Nie jest to książka gruba, mam nadzieję, że jest jak najbardziej przyjemna. I dwie ostatnie książki, które były w niesamowitej...
Hej, co tam? A, co chciała Niunia? A? Co, co chciała Niunia? A co chciałaś? A, tam była Ala mała? Cześć, Ala!
Ala też lubi książki, już sobie wyciąga tutaj z najniższej półki, więc mama będzie musiała coś pomyśleć i pokombinować. Dwie ostatnie książki z zamówienia z taniej książki były na jakiejś promocji. Są to e, Kroniki Wardstone, Klątwa Przeszłości i Zemsta Czarownicy. Zemsta Czarownicy chyba jest tomem pierwszym, z tego co kojarzę. Jest to seria osadzona w tym samym świecie co Kroniki Gwiezdnej Knigi. Gdzie one są? A, nie wiem, czy zobaczycie. O, tutaj są na półce te trzy. Już Niunia będzie chciała spać, więc musimy szybko kończyć. Czytałam na Instagramie opinię, że książki są fajne, lecz sam motyw opętania, który się w nich pojawia, <laughs> może być dosyć dziwny, więc no zobaczymy. Są bardzo krótkie i chyba będzie się je mega szybko czytało. No i przechodzimy do dwóch ostatnich książek, yy, które są już przeze mnie przeczytane. Pierwszą z nich jest yy, Ważka Przeobrażenie od Anny Stokłosy i to jest debiut literacki tej oto pisarki. Ta książka jednak do dobrych nie należy. Yy, raczej jej nie polecam, jeżeli na nią traficie. I ostatnią już książką szybciuteńko Nelly, tom drugi, czyli Zauroczenie. E, króciutka historia dla młodszej młodzieży o dziewczynie, która się przenosi do innej rzeczywistości. Przyjemna, przyjemna, nawet polecam, jeżeli ktoś ma właśnie młodsze rodzeństwo albo jesteście w wieku nastoletnim, to jest całkiem fajna przygoda. I tak, przebrnęliśmy przez te wszystkie książki. Może Wam pokażę, jak ten stos wygląda, jeżeli uda mi się je tutaj zebrać. Chociaż to może być dosyć ciężkie. O, tak wyglądają moje zakupy. A, dosyć sporo tych książek i tak, dwie z nich już przeczytałam, w dwóch jestem w połowie. Mam nadzieję, że szybko uporam się z resztą. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Na razie, pa!